Dzień dobry, piękny, słoneczny poniedziałek przed nami. dwadzieścia cztery stopnie dzisiaj mają być, więc cudownie, ale ja tutaj się witam z Wami z nad kanapek, właśnie robię na pole i dzisiaj mamy tak, serek, o ten proszę bardzo, śmietankowy, łaciaty, do tego włoska wędlina i świeży ogórek, także kroję je na pół i pakujemy. Tutaj już mi się podsmażyła cebulka z pomidorkami, zaraz dorzucę jajka, no ale właśnie te kanapki chcę dokończyć, <laughs> więc tylko na jedyneczkę dałam patelnię. Tutaj na dusi śniadanie. Nie pytajcie, kto dzisiaj je makaron na śniadanie?
A tutaj mój domek.
Tam twój domek, tak, a tutaj herbata i zaraz będę dawała miód, pomarańcze i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, ale wracam tu do pracy.
To jest makaron pokaż.
Jest herbatka, jest jajecznica, zaraz tutaj y, dojdzie pieczywo i wędlinka. No piękna dzisiaj wyszła, kolorowa, żółciutka, super. Wzięłam się szybko za ogarnięcie szuflady z układankami na dusi. Strasznie się zakurzyła. To jest ta dolna szuflada w szafie i zobaczcie, ile kurzu się zebrało, więc już to ogarniam i będziemy układać puzzle. O, <laughs> mój arsenał, żeby pięknie to wyglądało. No i teraz pięknie, w ogóle <laughs> dopiero teraz widzimy, ile tego mamy tak naprawdę. Szok, ale puzli i takich przeróżnych, fajnych gier nigdy za wiele. A Nadusia co układa? Jakie to puzzle?
Traktor.
A co to za traktor? Pamiętasz, jak się...
New Holland.
New Holland. I to jest taty traktor w ogóle, tak?
A mój tata to sam zrobił?
Tak, to jest zdjęcie, które tatuś sam wykonał na polu i z niego powstały puzzle. Dostaliśmy je od marki New Holland właśnie. Także nasz traktor, nasz pług i nasze pole na deńko. Tata troszkę nie przemyślał, jest <laughs> bardzo dużo pola tutaj do ułożenia i nie ukrywam, ale jest to bardzo trudne tutaj. O, częściowo spakowaliśmy je do pudełka właśnie ułożone, ale nie są najłatwiejsze. Oj, nie są. Także tata tutaj niezłe nam zadanie dał, prawda, Nadeńko?
Pomożesz mi teraz?
Pomogę. Brawo! Mamy!
Jeszcze chcę puzzle.
Jeszcze jedno, to idź poszukaj jakiś. Paczuszki z Vinted spakowane. Odwiedzajcie moje Vinted. Ja też na Instagramie. O właśnie, tam na Instagramie, w relacji. Śledźcie mnie, bo ja daję Wam znać, kiedy jakiś taki bardziej natłok ofert umieszczam. To są oczywiście nasze tutaj rzeczy z domku. Po prostu pozbywam się tego, co nie jest nam potrzebne. I tym razem nie były to ubrania, a różne takie bzdety typu lokówka, bo jak wiecie, mam tę nową z Garett, więc stara nie była mi potrzebna.
jakieś gry planszowe, naprawdę rzeczy, których totalnie już nie potrzebuję, a też nie ukrywam, będzie mi łatwiej później przy przeprowadzce, jak części rzeczy po prostu się pozbędę, jak część rzeczy mi zniknie. Także zaglądajcie głównie, tak jak mówię, na Instagramie, albo możecie zaobserwować właśnie moje Vinted. Tutaj Wam zaraz wyskoczę, wyskoczy mój login, no i wtedy będziecie na bieżąco. Także tutaj paczuszki z weekendu.
About to leave, already packing. Come with.
To mnie paczuchę bije.
No daj zabawkę. Waksuś, daj zabawkę.
Mama. Mamy?
No nie wiedziałam. Wow. Super. To odetniemy. Okej, mama kroi. Ale mamy koktajl. Pamiętasz, jakie tu były składniki?
Tak.
Banan, mleko, płatki owsiane oraz...
Rureczkę ja chcę ci dać.
Kto, kogo?
Rureczkę.
Wiesz co? To będzie zbyt gęste na rurkę. Mama sobie tak wypije, ok? Bo tu będą płatki owsiane i one mogą nie przelecieć. I łycha masła orzechowego. Drugie śniadanko. A ty co zjesz na drugie śniadanko? Kochani, jestem i ja. Musiałam sobie związać włosy, bo ja dzisiaj nie panuję nad nimi kompletnie. E, zaraz właśnie tutaj zerkam, bo pokażę Wam super rzecz, ale zanim to moja szybka stylówka. Pamiętacie tą bluzeczko, sukienko, tunikę? Nie wiem, co to jest dokładnie, natomiast jest to łup z second handu. I dzisiaj, kochani, ona oraz białe rurki. Do tego sobie założę brązowe botki, będą idealnie pasowały. I chciałam Wam tylko powiedzieć, że dokładnie tak, dokładnie tak wyjdę z domu, bo dzisiaj jest tak ciepło, jakby to była wiosna, a nie jesień, więc naprawdę ja jestem w szoku. Cieszę się, już byłyśmy z Nadusią na dworze, jak mogliście zauważyć, wybiegałyśmy naszego psiaka, ona już miała dosyć. Powiem Wam szczerze, że ona, jak są takie temperatury i dość mocne słońce, to szybko jednak się męczy przez tą swoją puchatą, ogromniastą sierść, dlatego szybko chciała do cienia i odpoczywać i żeby nikt od niej niczego już nie chciał. Waksunia nasza kochana. No, ale moi drodzy, szybciutko o tym, co ja tutaj mam, a mianowicie Isana, ta odżywka, pokazywałam Wam, pamiętacie ostatnio, a w zasadzie maska, nie dostaniecie jej w większej formie, czyli w większym opakowaniu, jest dostępna tylko i wyłącznie w takich podróżnych, małych trójkącikach, w Rossmannie właśnie. I to jest olejek arganowy oraz żurawina. To jak to pachnie, to jest obłęd. I przyznam szczerze, dzisiaj użyłam jej po raz pierwszy, jest bardzo rzadka, dlatego myślałam, że to będzie właśnie bardziej taka odżywka, a nie maska, ale przepięknie zadziałała na włosy. Włosy są lśniące, po użyciu tej maski były tak pięknie nawilżone, łatwo się rozczesywały, no naprawdę taka bomba solidnego nawilżenia dla naszych włosów, także ja jestem po moim pierwszym użyciu na tak.
E, I będę sobie oczywiście testowała ją dalej. A więc taki update, kochani. My zaraz z Nadusią śmigamy na język angielski, a ja oczywiście też skorzystam z okazji e, i powysyłam paczuchy, załatwię to, co mam do załatwienia w mieście i oczywiście zrobię takie drobne, poweekendowe zakupy spożywcze. Wróciłyśmy, moi drodzy, i dwie reklamóweczki mam z Biedronki, a weszłam tylko po sól. Tak, tylko po sól. Standard. Pierwsza sprawa. Wow, lubi się. Zła matka kupuje, lubi się. Oczywiście żartuję, kto ze mną tutaj jest, to wie, co mam na myśli. Szynka z kurczaka, cienkie plastry, ja ją pamiętam, ona jest naprawdę bardzo dobra, ale tak jak Wam wspominałam ostatnio, bardzo rzadko robię zakupy w Biedronce, jednak bardziej mnie teraz do Lidla ciągnie. Dwupak Red Bulli Olkowi, chleb, tutaj takie cuda, pianotwórczy puder do kąpieli i strzelaki do kąpieli. O, teraz są w Biedronce. I tak, nie mamy wanny, mamy tylko i wyłącznie prysznic, ale Nadusia jak chce się pochlapać w wodzie, to mamy taki mały basenik dmuchany i tym się ratujemy. No i tam też po prostu ona może sobie tych y, cudów właśnie używać. I tutaj jeszcze z takich e, mięsnych rzeczy e, boczek w słupkach z Morlin i berlinki. Sól. Ja uwielbiam himalajską. Niestety nie było, więc wzięłam e, jaka jest, bo zużyłam sól do cna. Tak, słuchajcie, w weekend, bo gdzieś przeoczyłam tę kwestię. Patrzcie, nie ma nic, więc <laughs> sól koniecznie musiałam kupić. Więc także zaraz ją tam przesypię i będzie. Tutaj mam dwie zwykłe kajzerki i dwa croissanty. Do tego talerz z psim patrolem. Ostatnio na Dusi kupiłam kubek. Akurat muszę go umyć. Tutaj jest. Będzie miała taki komplet. Dwie śmietany. O. Jedna żółta papryka. Tutaj w woreczku mam trzy pomidory malinowe. Kupiłam jeszcze kostki takie do zup, pastę pistacjową. E, jakiś czas temu, gdy byłam w Biedronce, była ostatnia, teraz mieli jakąś dostawę chyba, bo było ich mnóstwo, także wzięłam e, właśnie do croissantów. Pokazywałam Wam croissanty? Chyba nie, także tak mi się zachciało właśnie croissanta z tą pastą yy, z pistacji. I tutaj wzięłam olejek z czarnuszki. To w ogóle było super tanie, nie wiem, pięć złotych chyba. To jest malutkie, ja to gdzieś też widziałam w internecie, dziewczyny polecały. Czekajcie. O, na końcówki akurat mi się skończył mój arganowy z Z czego? Z Marion. Z Marion. Także będę miała nowy i bardzo fajnie. Także słuchajcie, takie szalone zakupy i za to dostałam dwie naklejeczki te, nie wiem co to są, bystrzaki czy coś. Nie wiem, na czym to polega, bo kilka razy właśnie zdarzyło mi się przy tej akcji zrobić zakupy w Biedronce i albo nigdy nic nie dostałam, albo dzisiaj za sto sześćdziesiąt złotych, bo tyle mniej więcej zapłaciłam, dostałam właśnie dwie naklejki, więc ja nie wiem, o co chodzi. Wcześniej jak były te fajniaki, nie fajniaki, to tego dawali znacznie, znacznie więcej. Dobra, nieważne, kończymy na dziś. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. I jak zwykle na sam koniec jakaś mucha. Buziaki.
Me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't.